No, to wymaga pewnej wprawy.
W tym egzemplarzu brakuje szkła pancernego, które było montowane za głową pilota oraz tablicy rozdzielczej. Ale dzięki temu widać wnękę, widać w głębi prowadnicę do taśm amunicyjnych, którymi amunicja była doprowadzana do działek. Dźwignia, którą teraz poruszam, otwiera wlot powietrza, którym można było wentylować kabinę w trakcie lotu. Drążek sterowy jest bardzo prosty. Na górze znajduje się spust, który, aby rozpocząć strzelanie, należało opuścić do takiej pozycji. Było to jednocześnie zabezpieczenie, które powodowało, iż pilot nie mógł uruchomić broni w sytuacji, kiedy było to nie, niepotrzebne, niepowołane. Celownik umieszczony był na zwykłym kawałku rury, który był przy, przyspawany do reszty konstrukcji. Swego czasu interesując się, budując Jaka dziewięć z waków w skali czterdzieści osiem, nie mogłem zidentyfikować tej właśnie, tego właśnie elementu, tego, tej rury, do której przymocowany był celownik. Teraz widzicie, jak to wygląda. W wielu samolotach e, stosowane było tego typu proste rozwiązanie. Demonstruję Wam teraz działa, działanie sterownicy. Widzicie paski, którymi pilot przepinał nogi, aby w sytuacji, gdy będzie na przykład wisiał głową w dół, nie, nie wysunęły mu się nogi z, ze sterownicy. Wnętrze Jaka jest bardzo ciasne yy, i przy moim wzroście metr osiemdziesiąt mam bardzo pod, podgięte kolana. Kabina pomalowana jest na zielono. Jest to jeden z niewielu samolotów, w którym podłoga jest wykonana jako zamknięty element. Z reguły były to tylko dwa pasy blachy, po których pilot przesuwał nogami. Całe wnętrze samolotu było widoczne. Rosjanie budowali samoloty proste, ale skuteczne. Zresztą do tej pory widać, że sprzęt rosyjski nie, nie jest wyrafinowany konstrukcyjnie, ale działa i jest sprawny. Wszystko zależy od tego, kto siedzi za sterami samolotu lub w kabinie czołgu.
Następnym etapem, już w sumie takim ostatnim, jest nałożenie bieli tytanowej. Tak samo używamy tej farby na górne cienie wysokie.
Także czekamy określoną ilość czasu i usuwamy jak poprzednio ten nadmiar farby. W połączeniu z żółcią i jeszcze z nadal mokrym podkładem, no od razu widać, że to się nam cieniuje. Jest to właśnie, te farby dają, dają nam to, że mamy no, ładne kilkanaście godzin na operowanie w tej masie plastycznej, w tej farbie. Ona jest cały czas mokra, można ją dowolnie przesuwać i modelować. Tak, ta, tak robimy z całą figurą. Tutaj widzimy już całkowicie skończoną twarz po wszystkich y, pokazanych poprzednio technikach. Y, widzimy tutaj już szczegóły typu oczy. Ta, ta figura ma jeszcze dodatkowo kamuflaż na twarzy. Należy nadmienić, że wszystkie te elementy, jeżeli w miarę możliwości oczywiście, malujemy osobno. Twarz, dłonie, jeżeli jest to możliwe, gdy figura ma podniesione rękawy, jeżeli jest to możliwe, również osobno te elementy. Jednakże gdy nie jest to możliwe, gdy całe ręce są razem z mundurem, malujemy najpierw całe części skóry i po około tygodnia, po okresie tygodnia, gdy farba już jest naprawdę sucha, możemy to zawerniksować, gdy efekt jest zbyt matowy, półmatowym lakierem, który da nam właśnie satynowy kolor skóry. I następnie przechodzimy już do technik malowania munduru.
Bardzo często pojazdy lub samoloty były malowane przy pomocy pistoletów, czyli metodą natryskową, i w związku z tym przejścia między farbami były łagodne. Pokażę Wam teraz prostą sztuczkę, jak to wykonać. Potrzebna będzie Wam do tego plastelina. Łagodne przejścia malujemy przy pomocy wałka plasteliny i teraz od grubości wałka zależy, jaka będzie szerokość tej warstwy przejściowej. Jak widzicie, jeżeli bardziej pionowo puszczam farbę, ta strefa przejściowa jest węższa. Jeszcze raz odsuńmy się w bok. Tutaj jeszcze widzicie jedną rzecz, mianowicie jeżeli będziecie malować na kolorze podstawowym in, inną farbę, inny, drugi kolor, musicie zamaskować całą powierzchnię, która e, ma zostać w kolorze podstawowym, ponieważ odpryski farby, widzicie tutaj w tym miejscu i w tym miejscu, pojawią się odpryski farby, które zniszczą cały efekt waszej pracy.
Sergiusz, przed chwilą mówiłeś o tym, jak wykonuje się figurki. Tymczasem tutaj jesteśmy wśród żołnierzy amerykańskich z czasów chyba wojny w Wietnamie. Co to jest?
To jest rekonstrukcja zorganizowana przez pierwszą polską grupę rekonstrukcji historycznych. Oni rekonstruują walki o miasto Hue sześćdziesiąty ósmy rok.
Powiedz mi, czy korzystałem z oryginalnego sprzętu?
Tak, jest to oryginalne umundurowanie, ekwipunek, sprzęt radiowy i tak dalej, poza bronią.
Czyli są to atrapy broni, tak?
Atrapy plastikowe broni, tak, w stu procentach.
Ale wszystko poza tym oryginalny sprzęt. Czyli można powiedzieć, że jest to taka żywa diorama w skali jeden do jednego?
Żywa diorama. Dokładnie tak.
O dioramach w naszych programach będziemy jeszcze mówić wielokrotnie, a dzisiaj w tym magazynie Plastikowy Hit to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam za dwa tygodnie.